Przyjdź, przyjdź Duchu Święty, napełnij nas swoją mocą. Cała chwała Panu naszemu, który zbawił nas miłością.
Duchu Święty, Ty, który jesteś pocieszycielem serc i źródłem mocy, dziś z pokorą wołam do Ciebie, abyś napełnił mnie nadprzyrodzoną siłą, która podtrzymuje człowieka, gdy codzienność przygniata ciężarem trosk i prób. Niech Twoja obecność stanie się tarczą, kiedy życie przynosi chwile zniechęcenia i ciemności, a słabości duszy chcą mnie powalić. Spraw, aby każde doświadczenie, nawet to najbardziej bolesne, stało się dla mnie okazją do wzrastania w wierze i odwagi, a tam, gdzie inni widzą tylko przeszkody, pozwól mi dostrzegać możliwość przemiany i odnowy. Wlej w moje serce odwagę, która podnosi, kiedy ręce opadają, i nadaj mi wytrwałość, bym w każdym trudnym momencie stawał się świadectwem Twojej miłości, dobrego serca i łagodnego prowadzenia. Duchu Święty, pełen światła i prawdy, przyjdź ze swoją mądrością, która przewyższa ludzkie rozumowanie i pozwala patrzeć głębiej niż tylko na to, co oczy mogą dostrzec. Naucz mnie odróżniać to, co prowadzi do dobra, pokoju i czystości serca, od wszystkiego, co jest pułapką, oszustwem i drogą pełną kłamstwa. Niech w każdej decyzji towarzyszy mi jasność Twojego światła, które rozprasza iluzje i pokazuje prostą ścieżkę, gdzie zamiast chaosu i zamętu panuje pokój. Daj mi serce czujne, aby umiało rozpoznać Twoje natchnienia i kroki skierowane w stronę harmonii i prawdziwego życia. Przeniknij mnie całego swoją obecnością, bym w świecie pełnym zamieszania potrafił wskazywać drogę do pokoju i nadziei tym, którzy już nie wiedzą, dokąd mają iść.
Niech Twoja święta mądrość, Duchu Święty, rozproszy wszelką mgłę i zamieszanie, które próbują zasłonić wnętrze mojego serca, aby w jego głębi zapanował porządek i jasność. Spraw, aby każdy kąt mojej duszy, w którym jest wahanie i niepokój, został oświecony Twoim światłem, które nigdy nie gaśnie. Proszę Cię, Duchu Prawdy, obdarz mnie nadzwyczajnym darem rozumienia, bym w ciszy i w codziennym biegu życia umiał rozpoznać zamysł Ojca Niebieskiego względem mnie, Jego plan pełen sensu i miłości, nawet kiedy droga wydaje się trudna i zakryta przed moimi oczami. Daj mi serce gotowe słuchać i przyjmować drugiego człowieka z łagodnością, ucząc mnie patrzeć na każdego z życzliwością, współczuciem i pokojem, które płyną z Twojego ducha. Spraw, abym potrafił dostrzegać w bliźnim nie tylko jego słabości, ale i piękno, które Ty w nim złożyłeś, i aby każde spotkanie było okazją do budowania zgody i nadziei. Niech całe moje wnętrze zostanie napełnione głębokim poznaniem miłości Chrystusa, który oddał życie za mnie i za wszystkich ludzi, aby w tym poznaniu rodziło się we mnie pragnienie służenia, a nie osądzania. Duchu Święty, boski opiekunie i orędowniku, proszę, ześlij na mnie dar poznania i prawdziwej wiedzy, dzięki której będę umiał rozróżniać to, co prowadzi do życia w obfitości od tego, co sprowadza zamęt. Naucz mnie szukać prawdy w każdym wydarzeniu, odkrywać ukryte ślady Twojej obecności w historii mojego życia i otwierać się na zrozumienie świata oczami wiary, aby nigdy nie zagubić się pośród tego, co przemijające. Niech blask Twojego boskiego światła, Duchu Święty, przeniknie każdy zakamarek mojego serca i umysłu, aby w tej jasności zniknęły wszystkie wątpliwości i fałszywe ścieżki, które próbują mnie odciągnąć od woli Najwyższego. Proszę Cię, abyś prowadził mnie w taki sposób, bym całym sobą rozpoznał drogę, jaką przygotował dla mnie Bóg.
drogę pełną sensu, pokoju i celu, który przewyższa wszelkie ludzkie plany. Naucz mnie pokory, która pozwala przyjąć Jego wskazania nie tylko wtedy, gdy są proste i jasne, ale także wtedy, gdy wydają się trudne i wymagają odwagi. Wlej we mnie posłuszeństwo i serce czujne, aby każde moje działanie i każde słowo było jak odpowiedź na Jego wezwanie, a nie jak bunt przeciwko Jego woli. Spraw, bym nie tylko słuchał Jego nauk, ale bym żył nimi na co dzień, w chwilach radości i wtedy, gdy otacza mnie cisza prób i wyzwań. Niech moje życie stanie się żywą księgą, w której inni będą mogli czytać o Twojej dobroci, miłości i miłosierdziu. Naucz mnie wytrwałości w czynieniu dobra, nawet gdy droga wydaje się samotna. I uczyń mnie świadectwem pokoju w miejscach, gdzie jest zgiełk i chaos. Pragnę, aby moje istnienie było jak płomień, który rozświetla ciemności i wskazuje innym, że nadzieja nie umiera nigdy. Duchu Święty, pozwól, aby każdy mój krok był znakiem, że Mistrz Jezus nie przestał działać w tym świecie, że Jego miłość, Jego współczucie i Jego wyciągnięta dłoń wciąż dotykają serc poprzez tych, którzy decydują się żyć w Jego obecności. Uczyń mnie naczyniem Jego pokoju, aby wszędzie tam, gdzie postawisz moje stopy, ludzie mogli doświadczyć, że On jest blisko, że On wciąż kocha i że nikt, kto do Niego się zwraca, nie zostaje bez odpowiedzi. Przyjdź i napełnij moje myśli mądrością, abym w chwilach niepewności wiedział, jak rozeznawać to, co prawdziwe i sprawiedliwe, a w każdej sytuacji umiał zwrócić spojrzenie ku niebu, zamiast polegać na własnych ograniczonych możliwościach. Uczyń moje usta narzędziem Twojego pokoju, aby każde wypowiedziane słowo było jak kropla balsamu kładziona na serca zranione i zmęczone życiem. Spraw, bym tam, gdzie dociera rozpacz i zagubienie, potrafił nieść radę, która prowadzi ku ufności w Bogu i przywraca nadzieję tym, którzy ją utracili. Niech moje życie stanie się przestrzenią, gdzie ludzie odnajdą wytchnienie i drogowskaz ku Ojcu, a światło Twojej obecności sprawi, że będę mógł prowadzić ku Tobie tych, którzy idą w ciemnościach.
Duchu Święty, źródło życia i święty Pocieszycielu, proszę Cię dziś o wielki dar pobożności, aby w moim sercu zapłonęła głęboka i prawdziwa więź z Ojcem, który jest w niebie, i z umiłowanym Panem Jezusem Chrystusem. Niech każda moja modlitwa stanie się jak most łączący ziemię z niebem, a każde wypowiedziane słowo, nawet to najcichsze, będzie jak woń miła przed Twoim tronem. Naucz mnie tak się modlić, by moje wołanie nie było tylko powtarzaniem słów, ale żywą rozmową z Tobą, pełną serca i zaufania. Spraw, aby w codziennym zabieganiu moja dusza nie gasła, lecz wciąż na nowo odkrywała piękno wiary i aby to, co jest małe we mnie, mogło rozkwitać w obecności Twojej łaski. Niech z Twojej ręki wypływa we mnie siła, która ożywia moją nadzieję wtedy, gdy życie próbuje mnie przygnieść i wlewa we mnie cierpliwość, abym nigdy nie odwrócił wzroku od nieba. Duchu Święty, spraw, aby moje serce było jak urodzajna ziemia, w której wyrastają owoce wiary, ufności i miłości do Boga i do bliźnich, tak by moje czyny były świadectwem tego, co dzieje się w ukryciu między Tobą a mną. Uczyń mnie osobą, która swoim życiem przypomina światu, że prawdziwe szczęście znajduje się tylko w bliskości Boga. Duchu Święty, który niesiesz pocieszenie złamanym sercom, proszę Cię również o święty dar bojaźni Bożej, który nie jest lękiem, lecz głębokim szacunkiem wobec Stwórcy i świadomością Jego nieskończonej miłości. Naucz mnie, aby każdy mój krok był pełen czci, a każde działanie wypływało z pragnienia, by nie zranić miłości Ojca. Niech przed moimi oczami zawsze stoi dobroć i miłosierdzie Boże, aby moje myśli, słowa i uczynki były czyste i nie zaciemniały blasku Jego miłości. Wlej we mnie pragnienie życia, które podoba się Tobie i spraw, abym w każdej chwili swojego życia był jak światło, które wskazuje drogę innym. Amen. Dziękuję z całego serca każdemu, kto został ze mną aż do tej chwili modlitwy.
i razem w ciszy serca wznosił swoje myśli ku niebu. Twoja obecność tutaj jest znakiem, że Duch Święty działa, dotyka i łączy ludzi w jednej wierze i jednym pragnieniu bycia bliżej Boga. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, serdecznie zapraszam Cię, abyś dołączył, ponieważ w ten sposób możemy tworzyć wspólnotę, w której każdego dnia uczymy się ufać bardziej i kochać pełniej. Zachęcam Cię także, abyś podzielił się tym filmem z innymi. Być może ktoś, kto dziś przechodzi przez trudności, usłyszy właśnie tutaj odpowiedź, której szukał i pocieszenie, którego potrzebował. Niech te słowa Pisma Świętego rozbrzmiewają w waszych sercach. A gdy przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. J 16:13. Ta obietnica jest dla was, abyście nigdy nie czuli się samotni, bo Duch Święty jest waszym przewodnikiem, światłem i siłą. Niech imię Boga będzie uwielbione na wieki. Niech będzie wywyższone w każdej chwili waszego życia, w domu, w pracy, w ciszy i wśród innych. Niech wszelka chwała, moc i cześć Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu na wieki wieków. Amen. A teraz, jeśli wciąż jesteś ze mną w tym momencie, zamknij oczy, weź głęboki oddech i szepnij z całego serca: przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez ten śpiew, napełnij mnie swoją mocą i pokojem.
Przyjdź, przyjdź Duchu Święty, napełnij nas swoją mocą. Cała chwała Panu naszemu, który zbawił nas miłością. Jezus Chrystus, Baranek święty, z martwych wstał, śmierć pokonał. Alleluja, alleluja, chwała Królowi, co nas pokochał.
Twoje imię wywyższamy sercami pełnymi czci. Jesteś godny każdej pieśni, bo dajesz nam życie w wieczności.
Jezus Chrystus, Baranek święty, zmartwychwstał, śmierć pokonał. Alleluja, Alleluja, chwała Królowi, co nas pokochał. Święty, święty, święty jesteś, godny wszelkiej chwały. Na zawsze będziemy śpiewać Zbawicielowi naszemu wspaniały. Jezus Chrystus, Baranek święty, zmartwychwstał, śmierć pokonał. Alleluja, Alleluja, chwała Królowi, co nas pokochał.
Święty, święty, Duchu Święty, cała chwała Panu. Alleluja,
Alleluja, Jezus jest naszą nadzieją.